Cześć! Witam Was na kanale Primabiotic. Dzisiaj porozmawiamy sobie o PCOS, czyli zespole policystycznych jajników. Jest to schorzenie, które dotyka coraz więcej kobiet na całym świecie. Do najczęstszych objawów PCOS należą bolesne i nieregularne miesiączki, nadmierne owłosienie, zwłaszcza typu męskiego, trądzik i problemy z masą ciała. Przyczyny PCOS nie są do końca znane, ale często są związane z zaburzeniami hormonalnymi i z insulinoopornością. Dziś pokażę Wam, jakie produkty powinny znaleźć się w diecie u kobiet z PCOS. Chodźcie ze mną na zakupy.
Osoby z PCOS powinny sięgać po węglowodany o niskim indeksie glikemicznym. Produkty takie jak pełnoziarnisty ryż basmati, kasza gryczana, płatki owsiane czy pełnoziarnisty makaron to świetna opcja dla tych osób. Takie produkty dają energię na długo i pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Tłuszcze nienasycone pomagają zmniejszyć stan zapalny, który często towarzyszy PCOS. Wybieraj oliwę z oliwek, awokado i siemię lniane. Dodając je do posiłków, wspierasz także zdrowie hormonalne. Warzywa wybieraj szczególnie te zielone i liściaste. Świetnie sprawdzi się szpinak czy jarmuż. Są bogate w witaminy i składniki mineralne. W naszym koszyku ląduje też papryka, która jest świetnym źródłem witaminy C. Owoce wybieraj świeże, świetnie sprawdzą się owoce jagodowe, czyli borówki, jagody czy na przykład maliny.
Podsumujmy sobie nasze zakupy. Mamy źródła węglowodanów złożonych o niskim indeksie glikemicznym, czyli makaron pełnoziarnisty, kaszę gryczaną i płatki owsiane. Znalazły się też źródła dobrych tłuszczów. Mamy oliwę z oliwek, pestki dyni, orzechy i awokado. W diecie kobiet z PCOS ważne jest również źródło białka. Mamy tutaj chudy drób, soczewicę. Włożyłam również do koszyka odżywkę białkową wegańską, która jest świetnym wyborem dla wegan i wegetarian, ale również dla wszystkich osób, które chcą dostarczyć więcej białka roślinnego w swojej diecie. Oczywiście w diecie kobiet z PCOS nie może zabraknąć warzyw i owoców, które są pełne witamin i składników mineralnych. Przy PCOS suplementacja może być dużym wsparciem. Warto zainteresować się inozytolem, który poprawia wrażliwość tkanek na insulinę, kwasami omega-3, które zmniejszają stan zapalny, oraz berberyną, która naturalnie obniża poziom cukru we krwi. Zapraszam Was na szybkie śniadanie dla kobiet z PCOS. Do przygotowania naszej owsianki potrzebujemy tak naprawdę tylko kilku składników. Płatki owsiane, odżywkę białkową, maliny, orzechy i banana. Płatki owsiane zalewamy wrzątkiem.
Przykrywamy talerzykiem i zostawiamy na kilka minut do napęcznienia. W międzyczasie przygotujemy sobie odżywkę białkową. Nasze płatki polewamy przygotowaną wcześniej odżywką białkową. Na koniec posypujemy naszymi owocami i orzechami. I gotowe. Zdrowa, zbilansowana owsianka, która pomoże w walce z PCOS. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny. I pamiętajcie, każda zmiana zaczyna się od małych kroków. Subskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. A ja spróbuję naszą owsiankę. Pyszna jak zawsze, a do tego zdrowa i odżywcza.